Sponsorem programu jest Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Piękna rzecz ten karnister, 20-litrowy, idealny. Witam Was w kolejnym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Kolejną odsłonę cyklu Truck Story. Będzie jeszcze jedna drogowa przestroga, porady i wyjaśnienia eksperta, Retro Motor Show. Andrzej, jedziemy. Widzę, że już wszyscy przygotowani, więc zaczynamy stroboskopem.
Opolskie Zrzeszenie Przewoźników Drogowych, Polski Związek Motorowy oraz TechCar Serwis Spółka z o.o. Andrzej Strzelec wspólnie organizują konferencję pod hasłem ADR – Bezpieczeństwo transportu w teorii i praktyce. Obok części teoretycznej będzie spora dawka zajęć praktycznych i ciekawych pokazów. Konferencja odbędzie się w Opolu od 10 do 11 kwietnia 2025 roku. Jak niedawno doniosła Gazeta Wyborcza, coraz wyraźniej widać, że przewoźnicy szukają polepszenia swojej sytuacji i przenoszą firmy na Węgry lub do Rumunii. Dlaczego? O tym, że wojna na Ukrainie, gospodarka unijna wyhamowała, a pakiet mobilności dołożył uzusowienie diet, wszyscy wiedzą. Ale to nie koniec, bo w ślad za naszymi krajowymi regulacjami dramatycznie wzrosły koszty pracownicze. Do tej daniny, do ZUS-u, w której wzrósł składnik zdrowotny, dochodzą rosnące opłaty drogowe szybujące w górę ceny paliw, wyższe raty leasingowe i coraz droższe ubezpieczenia. No i jeszcze parasol ochronny rozpięty przez unijną biurokrację nad przewoźnikami z Ukrainy.
11 lat temu, 25 listopada 2013 roku, zakończyła się produkcja Lamborghini Gallardo. Auto wytwarzano przez 10 lat, a w sumie z taśmy zjechało 14 022 egzemplarze różnych odmian tego modelu, co czyni ten samochód prawdziwym bestsellerem marki. Dość powiedzieć, że Lamborghini świętujące w 2013 roku swoje półwiecze wyprodukowało w tym czasie łącznie ponad 30 tysięcy pojazdów, więc Gallardo stanowiło blisko połowę całości. Ten niezbyt duży dwuosobowy samochód sportowy swą nazwę zawdzięcza jednej z ras hiszpańskich byków. W aucie stosowano 5-litrowe silniki z 10 cylindrami w układzie V. W najmocniejszym wariancie motor rozwijał 570 koni, rozpędzał auto do setki w 3,4 sekundy i pozwalał osiągać prędkość maksymalną 320 km na godzinę. Lamborghini Gallardo ma do dziś spore grono wiernych miłośników.
Udamy się teraz do Poznania, gdzie odbył się Retro Motor Show. Były przepiękne samochody, byłem tam osobiście. Zobaczcie, co się tam działo.
Poziom rozwoju współczesnych cywilizacji można poznać po trosce o zabytki techniki. Nic dziwnego, że w Niemczech, Francji i Wielkiej Brytanii znajdują się liczne muzea i prywatne kolekcje starych samochodów. W Polsce także następuje progres w tej dziedzinie. Przykładem była kolejna edycja Poznań Retro Motor Show, wystawy pokazującej polskie kolekcje ciekawych pojazdów. Oko naszej kamery widziało co prawda sporo pokazanych tam pojazdów osobowych, ale na dłużej zatrzymywało się przy samochodach użytkowych. Bardzo miłym widokiem były dwa stary.
Zapraszam do obejrzenia dwóch Starów 25, właśnie jednego z dźwigiem, drugiego z HDS-em i przyczepą.
Trzeba przyznać, że tego typu pojazdy to ogromna rzadkość w kolekcjach. Z reguły stary z tamtych lat występują w kolekcjach jako skrzyniowe lub strażackie, a tu takie perełki. Udźwig tych urządzeń przeładunkowych to zaledwie kilkaset kilogramów i dziś nie robią żadnego wrażenia, ale wówczas były to naprawdę wydajne maszyny. W dużej mierze zredukowały ręczne prace. W USA konia w rolnictwie zastąpił Ford T, a w Polsce śmiało można powiedzieć, że tarpan.
Przeznaczony był dla rolnictwa, jak na owe czasy zupełnie się nieźle prezentował. Samochód był tani w produkcji, prosty w naprawie, korzystał z wypróbowanych zespołów i był chętnie kupowany, był zdecydowanie tańszy od samochodów sprowadzanych. Obsługa była bardzo tania w sumie. Wielu rolników w swoim zakresie mogło ten samochód naprawić.
Takich pojazdów potrzebowali rolnicy na całym świecie. Przykładem był Ford F600 prezentowany w Poznaniu.
Ford F600 był użytkowany w gospodarstwie rolnym, typowo samochód do wożenia zboża, prowadzony do Polski. Jak na samochód, który ma tam 60 lat, naprawdę jest w super kondycji, pali, jeździ bez żadnego problemu. Pod maską ma 5-litrowy silnik V8. Moc może nie jest jakaś tam powalająca, bo to jest ponad tam 100 koni.
Co ciekawe, stan optyczny tego samochodu nie będzie zmieniany.
Nie przywracam go jakby do pierwotnego stanu, dlatego że auto jest naprawdę w pięknej, super kondycji. I myślę, że jak zostanie w takiej patynie wypalony słońcem, będzie jeszcze lepszy efekt.
Ma to być więc ruina trwale zakonserwowana, ale jakże klimatyczna. Cóż, w Europie i Polsce także często nie odbudowuje się średniowiecznych zamków, aby nie psuć ich walorów. Ba, była nawet moda na sztuczne ruiny. Dlaczego więc nie pozostawić takich pojazdów w stanie, w jakim są? Wraz z renowacją Ford mógłby stracić cały swój urok, którego nie da się już odzyskać. A urok, wspomnienia i klimaty są naprawdę ważne.
Do Poznania jeszcze powrócimy. A teraz witamy naszego eksperta Rafała Kochanowskiego z firmy Trans Expert. Mamy pytanie od widza. Pan Piotr Rudzki pyta: pracuję w służbie drogowej Zarządu Dróg Powiatowych. Czy po drogach powiatu należących do firmy utrzymującej je kierowca z kategorią C musi mieć dodatkowe kwalifikacje, to znaczy przewóz rzeczy? Pracujemy na własne potrzeby, nie wykonujemy działalności zarobkowej. Jak to wygląda, Rafał?
Już mówię, jakby reguluje to bardzo dokładnie artykuł 39 39a ustawy o transporcie drogowym, kto, jaki kierowca jest zobowiązany posiadać kwalifikacje zawodowe, a jaki jest z tego wyłączony. I tutaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie to jest normalny przewóz drogowy na potrzeby własne. Tutaj nie ma żadnych wyłączeń z kwalifikacji zawodowych, czyli taki kierowca powinien mieć co do zasady kwalifikacje, ale jest taki jeden wyjątek, który można wykorzystać, to wyłączenie można wykorzystać w każdej sytuacji, nie tylko w zarządzie dróg powiatowych, ale także każdej sytuacji, gdzie kierowca wykonuje przewóz rzeczy, materiałów i urządzeń potrzebnych mu do pracy na miejscu. Wtedy jest zwolniony z obowiązku ukończenia kwalifikacji zawodowej. Ale pamiętajcie, w takich sytuacjach należy i tak mieć badania lekarskie i psychologiczne zrobione, no i trzeba to odpowiednio też dokumentować. Przewóz narzędzi i materiałów potrzebnych do pracy na miejscu.
Aha.
No taki monter właśnie, firma brukarska, czy też kierowca zarządu dróg, który po przyjechaniu na miejscu montuje znaki, wykonuje jakieś czynności na drodze, ale tylko w takiej sytuacji jest zwolniony z kwalifikacji.
Rozumiem.
A nie jest już zwolniony, kiedy na przykład przywiezie piasek na miejsce, wysypie I jedzie po następny towar, który przywiezie na miejsce, wysypie i tak dalej. To już nie jest materiał i narzędzia potrzebne do pracy na miejscu, bo on tylko wykonuje przewóz materiału stąd dotąd, potrzebny do pracy, ale pracownikom już tego zarządu na przykład. Więc pamiętajcie, to jest bardzo delikatna sprawa. Lepiej co do zasady mieć tą kwalifikację zawodową i mieć święty spokój.
U Rafała merytoryka na pierwszym miejscu. Naprawdę wytłumaczone świetnie. Dowiedziałem się nowych, fajnych rzeczy. Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Słuchajcie, chciałbym Wam coś pokazać. Widzicie tu różne części. Nadkola, części plastikowe, zderzaki do Waszych samochodów osobowych, ciężarowych, jak i busów. Możecie je zamówić na stronie Opoltransu. Ich strona internetowa, czyli Web Terminal. Są dostępni 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. A teraz zapraszam Was na krótką przerwę, po której zobaczycie kolejną odsłonę cyklu Truck Story. Będzie jeszcze jedna drogowa przestroga. Wracamy za moment. Zajmiemy się teraz bezpieczeństwem ruchu drogowego. Patrzcie uważnie, bo warto.
Mimo nie najlepszej jakości obrazu zdecydowaliśmy się pokazać ku przestrodze tę sytuację. Jak wynika z zapisu rejestratora, pojazd porusza się z prędkością 76 km na godzinę, czyli w ciągu sekundy przejeżdża nieco ponad 21 metrów. W tych warunkach, jakie widać, przyjąć można, że czas reakcji kierującego wynosi 1 sekundę. Jeśli więc poprzedzający nas pojazd nagle zatrzyma się na jakiejś przeszkodzie, to praktycznie nie mamy czasu na zareagowanie. Nawet jeśli jesteśmy skupieni na jeździe, a nie rozmyślamy o niebieskich migdałach albo akurat grzebiemy w radiu lub telefonie. Wszystko dzieje się błyskawicznie i nieszczęście gotowe. Jadąc za kimś, nie myślcie, że jeśli poprzednik zacznie hamować, to i wy zdążycie. Jak widać, bardzo często bywa inaczej.
Dzień dobry, Sebastian Wątroba. Witam Was bardzo serdecznie w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj i nie daj się zabić. Wraz ze mną Roman Latyń, którego doskonale wszyscy znacie.
Dzień dobry.
I dziś po raz kolejny będziemy się zastanawiać, jak doszło do danego zdarzenia drogowego i
I czy można jakoś było uniknąć tego zdarzenia i w ogóle, żeby ich unikać w przyszłości? To takie ku przestrodze. Zapraszamy do oglądania.
zapraszamy.
No to zobaczmy, spójrzmy, co tu się dzieje. Tam czarny kot przebiegł.
Oj, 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 oj.
Ojej, ojej, ojej.
No to tutaj już naprawdę dramatycznie to wyglądało.
Gdzieś tam jakieś zwierzątko przebiegło, tak jakby czarny kot.
Tak, ale zobacz, z jaką prędkością ten samochód pędzi.
Tak.
To jest, przecież to jest teren no, domków jednorodzinnych, droga wewnętrzna, osiedlowa, tak.
No. Osiedle jakieś, tak.
No to już jest naprawdę, to jest, no to jest po prostu zabójca, no nic innego.
Tak.
No pędzić, jeszcze zobacz, to
Tą osobę wyrzuciło w powietrze.
mam nadzieję, że ta kobieta, bo to chyba kobieta, przeżyła ten wypadek, ale to jest po prostu naprawdę tragedia.
Tak wygląda chyba, że
No nie ma słów, brak mi słów, żeby to skomentować.
niewiarygodne. No to
Po prostu bandyta, no, bandytyzm na drodze, no, w takim miejscu.
po prostu bandzior za kierownicą.
Bandzior za kierownicą, tak. I tak to zostawmy, bo to szkoda już, szkoda,
Tak to zostawmy, bo to brak słów, dosłownie brak słów, żeby to ocenić inaczej.
tak. No i słyszeli Państwo nasze komentarze, naszą analizę, a może macie odmienne zdanie? Piszcie do nas, piszcie, co Wy myślicie o tym zdarzeniu. Lajkujcie nas, subskrybujcie, no i co?
No i dzielcie się swoimi opiniami na temat tego, co myśmy tutaj powiedzieli. Może widzieliście co innego, może macie inne zdanie.
Tak jest.
Zapraszamy do programu Na osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Wypadki to niekończący się dramat, który dzieje się na naszych oczach. Teraz przejdźmy do czegoś lżejszego. Zobaczcie i posłuchajcie, co mają do powiedzenia branżowi dziennikarze.
Błękit całkowicie zdominował Mercedesa, o którym dziś porozmawiamy. To spostrzeżenie odnosi się nie tylko do barwy lakieru. Niebiesko jest także w nazwie pojazdu, ponieważ Actros nosi oznaczenie BLUETEC. Jak ten model wspominają nasi dziennikarze?
Po angielsku blue oznacza kolor niebieski. Blue występuje także w nazwie mocznika, a płyn AdBlue pozwala spełnić wymagające normy Euro 5 i późniejszych.
W ciągniku zastosowano układ selektywnej redukcji katalitycznej zwany SCR. Roztwór mocznika wtryskiwany jest do spalin tuż za kolektorem wydechowym, liczącym około metra długości przewodzie biegnącym od kolektora wydechowego do katalizatora zainstalowanego w miejsce tłumika, następuje przemiana na amoniak.
W samym katalizatorze amoniak reaguje z tlenkami azotu pochodzącymi z procesu spalania. W efekcie tej reakcji powstają dwie substancje, Azot, który trafia do atmosfery, jest naturalnym składnikiem atmosfery oraz para wodna.
Kiedy pojawiły się pierwsze ciężarówki AdBlue, to wskaźnik na desce rozdzielczej jakby miał drugą funkcję. Podawał też poziom AdBlue, tylko że już wtedy był podświetlany na niebiesko.
Ale zostawmy AdBlue i wróćmy do Mercedesa. Warto zwrócić uwagę na kilka rozwiązań ułatwiających życie kierowcy we wnętrzu kabiny, na przykład składany fotel pasażera.
Uzyskaną w ten sposób przestrzeń można było łatwiej i bardziej wygodnie zagospodarować. Na przykład przydawała się w momencie, kiedy kierowca chciał załadować bagaż do swojej kabiny.
Można też byłoby zmieścić tam sporą lodówkę, gdyby ją się udało wtaszczyć do kabiny. Ciekawym pomysłem jest składany stolik, który wyśmienicie ułatwia wypełnianie papierów i powoduje, że z godnością można zjeść posiłek.
Dzięki zintegrowanej tablicy wskaźników, której pochłaniająca światło powłoka redukuje niemal całkowicie odblask, odczyt informacji o stanie pojazdu nie stanowi problemu, a obsługa wielu funkcji ułatwia kierownica wielofunkcyjna.
Ale samych przycisków jest mnóstwo i trochę można się w nich pogubić. Jak wiemy, później producenci przeszli w ekrany dotykowe, natomiast obecnie znowu się przepraszają z przyciskami, ponieważ takie wybieranie funkcji na ekranie może być też niebezpieczne.
Przełączanie biegów w Actrosie też nie stanowiło problemu. Wystarczyły lekkie ruchy dźwigni w przód, aby podwyższyć, lub w tył, aby zredukować przełożenie. Załączenie biegu sygnalizowane było akustycznie.
No w tym Actrosie furorę robiła ilość i pojemność różnego rodzaju schowków. To bardzo fajne rozwiązanie, kiedy chcemy utrzymać porządek w kabinie. Ale gdy załoga jest dwuosobowa albo wielu kierowców korzysta z tego samego samochodu, ewakuacja swoich gratów po robocie naprawdę zabierała dużo czasu.
Ten ciągnik był polecany młodym firmom, które poruszały się po całym kraju. Dzięki normie Euro 5 można okazyjnie wybrać się za granicę, ale musi być naprawdę dobra stawka, bo inaczej opłaty, te drogowe oczywiście, zjedzą zarobek.
Z kolei na krajówce taka kabina może być magnesem na przyciągnięcie pracownika. Natomiast jeżeli komuś uda się zdobyć takiego Actrosa, może być on świetną podkładką do pobawienia się, zainwestowania i zrobienia fajnego tuningu.
No dzisiaj AdBlue nie robi już takiego wrażenia, jak wtedy, kiedy pojawiło się po raz pierwszy.
Chyba że dzisiaj się zepsuje i wtedy jest jakiś problem. Ale w tamtych czasach, w epoce Mercedesa Blueteca, normy Euro 5, ludzie bali się dodatku AdBlue, zarówno kierowcy, jak i przewoźnicy. I pamiętam, że snuto naprawdę bardzo czarne scenariusze, jak dalej teraz transport będzie wyglądał.
Dzisiaj takie unikalne serie jeszcze nie mają wartości, ale za jakiś czas taki Actros może stać się poszukiwanym youngtimerem, na przykład na maskotkę dla firmy. Więc jeśli macie takiego, to przytrzymajcie go we flocie. A jeśli nie, to poszukajcie teraz, póki tani.
Albo żeby nie stylizować zwykłego Actrosa na limitowaną wersję w przyszłości. Zawsze jednak warto mieć oryginalną wersję.
I tym optymistycznym akcentem zachęcającym do zainteresowania się starszą motoryzacją kończymy dzisiejsze wywody. I zapraszamy na kolejne.
Tak kończymy ten odcinek, a w następnym zobaczycie grunciarza w akcji, kolejne drogowe tragedie, odpowiedzi eksperta, dokończenie relacji z nostalgicznego Poznania. Pamiętajcie o naszej branżowej prasie, jak i o naszych stronach internetowych. To co? Trzymajcie się, do następnego!
Co ja mam powiedzieć? No, czytaj.
Tu kartki żadnej nie było.
Ja wiem, że ja mówię nie tak, jak ty piszesz, ale...
A ja się zacząłem kombinować. <laughs>
Trzeba poruszać, to się pojawi. O, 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 o. <laughs>
Które dotykam. Dotykałem. No.
Się będzie mojej dziurki czepiał. Różowej.
To jest czysta energia i para wodna. Chciałam być taka mądra, k***a.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.